Mikulski Nieruchomości prezentuje kort tenisowy, odkryty basen, taras z jacuzzi, pokój gier, osobny dom dla gości. Wszystko wykończone w bardzo wysokim standardzie. Oferujemy Państwu wyjątkowy dom na sprzedaż. Nieruchomość położona jest we wsi Modrzewie w gminie Goleniów. W sąsiedztwie znajdują się wolno stojące domy jednorodzinne. Budynek jednopiętrowy wybudowany w roku 2014. Dom posiada powierzchnię ponad 263 m2. W skład pomieszczeń wchodzą kuchnia oraz łazienka. Do nieruchomości przynależy pomieszczenie gospodarcze, garaż oraz parking. Dom posiada 6 pokoi, w tym 4 sypialnie. Na działce znajduje się również dom dla gości, wykończony w wysokim standardzie, z osobną bramą wjazdową. Zapraszamy do zapoznania się ze szczegółami oferty. Zapraszamy na www.mikulski-nieruchomości.pl.